Jakby wcisnął cały, cały gaz, to ciekawe.
Zaraz.
Jeszcze leci nad nami.
Wolałbym nie.
Spójrz. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, widzieliście ślisk na ogon w tej chwili w wykonaniu Su dwadzieścia siedem, drugi ślisk na ogon. Nie jest to figura wykonywana, no nie każdy samolot może to zrobić, ze względu na pewnego rodzaju ograniczenia silników. Tu chodzi właśnie o, bardziej o silnik niż o, o konstrukcję, o, o aerodynamikę samolotu. Czemu ona jest taka no, niezwykła, czy też trudna, czy też niewykonywalna dla niektórych samolotów? Dlatego, że no, następuje, tak jakby kolokwialnie to ujmując, wdmuchnięcie strumienia powietrza do dysz.
To jest, piloci określają to mianem pompaż.
Może to spowodować... Nie, nie, nie.
Tak? To jest to? To zjawisko?
E, może to spowodować zdmuchnięcie płomienia.
Aha. Bardzo ciasny, zaciągnięty wiraż.